Danuta Kowalska nigdy nie narzekała na brak powodzenia u mężczyzn, ale sama nie była zbyt kochliwa. Tak naprawdę w jej życiu liczyli się tylko dwaj mężczyźni, mąż Bogdan Drągowski i niedoszły mąż Czesław Lang. Aktorka przez obu ukochanych wypłakała morze łez. Dziś nie chcę mówić o swoich miłosnych porażkach, ale nie kryję, że srodze zawiodła się na facetach. Przychodzili i odchodzili, więc nauczyłam się liczyć tylko na siebie, powiedziała w wywiadzie dla Na Żywo. Pierwszego, jedynego, męża, przystojnego górala i pasjonata szybkich samochodów, nart i żagli Bogdana Drągowskiego, Danuta Kowalska poznała, będąc jeszcze studentką Warszawskiej Szkoły Teatralnej. Zakochała się w nim od pierwszego wejrzenia. On też stracił dla niej głowę. Pobrali się bardzo szybko, a w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku na świat przyszedł ich syn Krzysztof. Krzyś miał pięć lat, gdy jego mama została okrzyknięta przez czytelników tygodnika Ekran najpiękniejszą gwiazdą polskiego kina. Niestety, rola Danuty Kowalskiej w bijącym rekordy popularności filmie Och Karol i idąca za nią popularność nie podobały się jej mężowi. Po rozwodzie z Bogdanem Drągowskim, Danuta Kowalska znalazła się w trudnej sytuacji życiowej. Choć aktorstwo było jej pasją, zrozumiała, że potrzebuje stabilnych dochodów, by utrzymać rodzinę. Przejście do świata biznesu było dla niej ogromnym wyzwaniem, ale dzięki determinacji i twardemu charakterowi, Danuta odniosła sukces. Praca dla tak prestiżowych marek jak Coca-Cola czy McDonald's przyniosła jej nie tylko stabilizację finansową, ale też okazję do nawiązywania nowych kontaktów i relacji biznesowych. Jednym z nich był Czesław Lang, legendarny polski kolarz, który zaskoczył ją swoją kulturą osobistą i charyzmą. Wspólna pasja do sportu, choć w różnych dziedzinach, stała się punktem zaczepienia ich relacji. Ciekawym zwrotem w ich znajomości było to, że przed rozpoczęciem ich relacji, dzieci Danuty i Czesława zakochały się w sobie. Historia ich miłości stała się w pewien sposób przeciwwagą do trudnych chwil, które przeżywali ich rodzice. To pokazuje, jak nieprzewidywalne są losy i jak skomplikowane mogą być relacje rodzinne. Nie można jednak zapominać o trudach, jakie przeszła Danuta, walcząc o swoje miejsce w świecie aktorstwa, a następnie odnosząc sukcesy w biznesie. Jej historia jest dowodem na to, że dzięki determinacji i ciężkiej pracy można przetrwać najtrudniejsze chwile i odnaleźć nowe drogi w życiu. Jej życie pełne było wzlotów i upadków, ale zawsze stawiała czoła wyzwaniom i wierzyła w siebie. Trudne i niespodziewane wydarzenia zaczęły rozgrywać się w życiu Danuty Kowalskiej.
Jej udział w rozwoju firmy Lang Team, zarówno pod względem biznesowym, jak i osobistym, okazał się być wielkim poświęceniem. Danuta z całego serca angażowała się w projekt, nie tylko jako wybitny profesjonalista w dziedzinie marketingu, ale również jako narzeczona Czesława Langa. Wspólnie pracowali nad wieloma inicjatywami, w tym organizacją Tour de Pologne, jednego z najważniejszych wyścigów kolarskich w Polsce. Wraz z sukcesem zawodowym przyszły plany na wspólną przyszłość, ślub w pałacu na Kaszubach, otoczonym przez ogromny ogród. Jednak w momentach, gdy wszystko wydawało się idealne, przyszła bolesna niespodziewanka. Czesław Lang postanowił zakończyć ich związek, wybierając inną kobietę, młodszą od Danuty o trzynaście lat. To, w połączeniu z plotkami sugerującymi, że wykorzystał ją jedynie dla korzyści biznesowych, głęboko zraniło aktorkę. W obliczu tej bolesnej straty i tragicznej śmierci jej pierwszego męża, Bogdana Drągowskiego, Danuta postanowiła odnaleźć ukojenie w swojej pierwotnej pasji, aktorstwie. Pomimo trudności, które przyszło jej pokonać, jej determinacja i siła charakteru pozwoliły jej ponownie stać się cenioną aktorką w branży. Pierwszą po prawie dwudziestoletniej przerwie rolę zagrała w filmie Mniejsze zło, wkrótce potem wystąpiła w Prawie Agaty i Klanie, a od kilku lat gra Elizę Kowalską w Barwach Szczęścia. Danuta Kowalska twierdzi dziś, że mężczyźni, z którymi była związana, wnieśli do jej życia wiele miłości i radości, ale też dużo łez i rozczarowań. Dziś najważniejsi są dla niej syn i synowa oraz dwie wnuczki, Amelia i Laila, które kocha do szaleństwa.